Julian Tuwim, Pan Hilary. Biega, krzyczy pan Hilary.
Gdzie są moje okulary?
Szuka w spodniach i w surducie, w prawym bucie, w lewym bucie. Wszystko w szafach poprzewracał. Maca szlafrok, palto maca.
Skandal!
Krzyczy.
Nie do wiary. Ktoś mi ukradł okulary.
Pod kanapą, na kanapie, wszędzie szuka, parska, sapie. Już. Szpera w piecu i w kominie, w mysiej dziurze i w pianinie. Już podłogę chce odrywać. Już milicję zaczął wzywać. Nie ja.
No wiem.
Nagle zerknął do lusterka. Nie chce wierzyć. Znowu zerka. Znalazł. Są. Okazało się, że je miał na własnym nosie.
Kocham cię, tato. Jesteś coraz większy, niedźwiadku, powiedział tata niedźwiedź. Tak duży, że możesz pójść ze mną się wspinać. Zaskoczony niedźwiadek otworzył szeroko oczy. Naprawdę? Tata kiwnął głową. Zaprowadził synka do wielkiego drzewa. Niedźwiadek próbował wspiąć się na najniższą gałąź, ale nagle się odchylił. Tata podciągnął go do góry. Dasz radę, szepnął. I nagle niedźwiadek zrozumiał, że rzeczywiście da radę. Kocham tatę, pomyślał. Jesteś coraz odważniejszy, niedźwiadku, powiedział tata. Tak odważny, że mógłbyś przynieść trochę miodu. Zaskoczony niedźwiadek nie mógł w to uwierzyć. Naprawdę? Tata mrugnął do niego. Zaprowadził synka do drugiego drzewa i pokazał mu wejście do barci. Niedźwiadek wyciągnął łapę. Usłyszał głośne brzęczenie i cofnął się.
Musisz być szybki, pouczył go tata. Pamiętaj, że masz grube futro i pszczoły nie zrobią ci krzywdy. Dasz radę. I nagle niedźwiadek zrozumiał, że rzeczywiście da radę. Kocham tatę, pomyślał. Jesteś coraz mądrzejszy, niedźwiadku, powiedział tata. Tak mądry, że mógłbyś znaleźć kryjówkę na zimę. Niedźwiadek uśmiechnął się. Naprawdę? Naprawdę, odparł tata. Niedźwiadek ruszył przed siebie. Tak, aby nie było za daleko do jedzenia, pouczył go tata niedźwiedź. Przyda się na wiosnę. Niedźwiadek zaczął węszyć. Szukaj trochę wyżej, by było sucho, dodał tata niedźwiedź. Bezpieczne, ciepłe miejsce z dala od niebezpieczeństw. Tam! Zawołał niedźwiadek i wszedł do głębokiej jaskini. Tata poszedł za nim, rozejrzał się dookoła. Idealne miejsce, oznajmił. Dobra robota, niedźwiadku. Kocham tatę, pomyślał niedźwiadek. Czy dobrze się wspinałem? Spytał, gdy wracali do domu. Owszem, odpowiedział tata. A czy byłem dzielny? Owszem. A czy znalazłem dobrą kryjówkę, jaskinię? Najlepszą, uśmiechnął się tata. Niedźwiadek nagle poczuł się zmęczony, ale musiał jeszcze dodać: Kocham cię, ta. Zaczął, ale nie dokończył. Tata delikatnie uniósł śpiącego synka i położył go sobie na grzbiecie. Też cię kocham, wyszeptał.
Lokomotywa. Stoi na stacji lokomotywa. Ciężka, ogromna i pot z niej spływa. Tłusta oliwa. Stoi i sapie. Dyszy i dmucha. Żar z rozgrzanego jej brzucha bucha. Buch! Jak gorąco. Uch! Jak gorąco. Uf! Jak gorąco. Uff! Jak gorąco. Już ledwo sapie. Już ledwo zipie, a jeszcze palacz węgiel w nią sypie.
Wagony do niej podoczepiali, wielkie i ciężkie. Z żelaza! Stali! I pełno ludzi w każdym wagonie, a w jednym krowy, a w drugim konie, a w trzecim siedzą same grubasy. Siedzą i jedzą tłuste kiełbasy. A czwarty wagon pełen bananów. A w piątym stoi sześć fortepianów, w szóstym armata. O, jaka wielka pod każdym kołem żelazna belka. W siódmym dębowe stoły i szafy. W ósmym słoń, niedźwiedź i dwie żyrafy. W dziewiątym same tuczone świnie. W dziesiątym kufry, paki i skrzynie. A tych wagonów jest ze czterdzieści. I sama nie wiem, co się w nich mieści. Lecz choćby przyszło tysiąc atletów i każdy zjadłby tysiąc kotletów i każdy, nie wiem jak się wytężał, to nie udźwignął. Taki to ciężar. Nagle gwizd! Nagle świst! Para buch! Koła w ruch! Najpierw powoli, jak żółw ociężale, ruszyła maszyna po szynach ospale, szarpnęła wagony i ciągnie z mozołem i kręci się, kręci się koło za kołem i biegu przyspiesza i gna coraz prędzej i dudni i stuka, łomoce i pędzi, a dokąd, a dokąd, a dokąd na wprost. Po torze, po torze, po torze, przez most, przez góry, przez tunel, przez pola, przez las i spieszy się, spieszy, by zdążyć na czas. Do taktu turkoce i puka i stuka, to tak, to, to, tak, to, to, tak, to, to, tak, to, to gładko, tak lekko, tak toczy się w dal. Jak gdyby to była piłeczka, nie stal. Nie ciężka maszyna, zwiajana, zdyszana, lecz fraszka, igraszka, zabawka blaszana. A skądże to, jakże to, czemu tak gna? A co to, to, co to, to, kto to tak pcha? Że pędzi, że bawali, że bucha, buch, buch, to para gorąca wprawiła to w ruch, to para, co z kotła rurami do tłoków, a tłoki kołami ruszają z dwóch boków, bo para te tłoki wciąż tłoczy i tłoczy, i koła turkocą i puka i stuka, to tak, to, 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 to tak.
Jak mama została Indianką. Ach, to ty, synku, powiedziała mama, nie odwracając się w moją stronę. Słyszałaś, jak wszedłem? Spytałem zawiedziony. Nie, ale czułam to przez skórę, powiedziała. Ciągle jesteś Indianinem? Tak, odparłem. Jestem małą, cichą stopą. A ty? Ja jestem wielką, smutną spalenizną, westchnęła i przewróciła kotlet na patelni. Ja być wakacyjny niewolnik bladych twarzy. W takim razie cię uwolnię, powiedziałem i podniosłem się z podłogi. No i ją uwolniłem. Dokąd pójdziemy? Wyszeptała mi do ucha. Na dziką prerię, odszepnąłem. W takim razie musimy zabrać butelkę wody, pudełko zapałek, kilka bułeczek i nóż, powiedziała mama i włożyła wszystko do siatki. Poszliśmy stromą ścieżką w stronę wsi. Ale najpierw z szopy z narzędziami zabraliśmy wędkę taty, która była jego oczkiem w głowie i której nikomu nie pozwalał ruszać. Blade twarze kraść nasze życie. My pożyczyć ich wędka, powiedziała mama. Już dawno jej głos nie brzmiał tak radośnie i młodo. Poszliśmy do portu, gdzie pożyczyliśmy starą łódkę naszego sąsiada. Jesteś pewna, że możemy ją wziąć? Zapytałem. Dziś robimy to, co chcemy, odparła mama. Powiosłowaliśmy do zatoczki. Byliśmy tu tylko my i kilka kaczek. Mama długo stała na kamieniu i przyglądała się promieniom słońca odbijającym się w wodzie. Widziałeś kiedyś coś równie pięknego? Spytała. Codziennie widzę, odparłem. No tak, racja, powiedziała. Chodź, ponurkujemy. Chcę poczuć dziką naturę. Tego popołudnia mama skakała z wysokiej skały. Nigdy wcześniej jej takiej nie widziałem. Potem pływaliśmy sobie w morzu. Potrafiłem całkiem dobrze pływać. Nauczyłem się poprzedniego lata, kiedy miałem pięć lat. Teraz pływałem pod wodą z otwartymi oczami i podglądałem ryby i wodorosty, które falowały na dnie. Kiedy się wynurzyłem, mama leżała na plecach i wydmuchiwała wodę pod słońce, robiąc tęczę. Było cudownie. Po kąpieli wysuszyliśmy się na słońcu. Potem mama stanęła na kamieniu i tak długo zarzucała wędkę taty, aż złowiła dwa okonie i szczupaka.
Okonie zatknęliśmy na dwa patyki i piekliśmy nad ogniem, który wcześniej rozpaliliśmy. Jak zrobiły się czarne, można było je zjeść. Dziękuję, że uratowałeś mi życie, powiedziała mama. Nie pamiętam, kiedy ostatnio miałam taki dzień jak dziś. Ja też nie, odparłem. Zjedliśmy ryby i bułeczki i napiliśmy się wody. Cudownie było tak siedzieć i słuchać krzyku mew. Patrzyliśmy, jak ogień wyrzuca w niebo iskry i na różowe chmury, które przesuwały się po niebie. Jedna wyglądała jak bizon, a inna jak orzeł. Nagle mama zauważyła małą, grubą chmurkę. O rany, ta wygląda dokładnie jak dziadek, powiedziała. Najlepiej będzie, jak wrócimy i dokończymy smażyć kotlety. No a dzika natura? Zapytałem. Teraz mam ją tutaj, powiedziała mama i pokazała palcem na siebie.
Witam Was, moi drodzy. Posłuchajcie utworu Jana Brzechwy pod tytułem Na straganie. Na straganie w dzień targowy takie słyszy się rozmowy. Może pan się o mnie oprze, pan tak więdnie, panie koprze. Cóż się dziwić, mój szczypiorku, leżę tutaj już od wtorku. Rzecze na to kalarepa. Spójrz na rzepę, ta jest krzepka. Groch po brzuszku rzepę klepie. Jak tam, rzepo, coraz lepiej? Dzięki, dzięki, panie Grochu, jakoś żyje się po trochu. Lecz pietruszka z tą jest gorzej. Blada, chuda, spać nie może. A to feler, westchnął seler. Burak stroni od cebuli, a cebula doń się czuli. Mój buraku, mój czerwony, czy byś nie chciał takiej żony? Burak tylko nos zatyka. Niech no pani prędzej zmyka. Ja chcę żonę mieć buraczą, bo przy pani wszyscy płaczą. A to feler, westchnął seler. Naraz słychać głos fasoli. Gdzie się pani tu gramoli? Nie bądź dla mnie taka wielka, odpowiada jej Brukselka. Widzieliście, jaka krewka? Zaperzyła się marchewka. Niech rozsądzi nas kapusta. Co kapusta? Głowa pusta?
A kapusta rzecze smutnie. Moi drodzy, po co kłótnie? Po co wasze swary głupie? Wnet i tak skończymy w zupie. A to feler, westchnął seler.